W 106. rocznicę odzyskania niepodległości spotykamy się tradycyjnie pod pomnikiem na Skwerze Pamięci Narodowej, żeby wspólnie uczcić i świętować to radosne, wspaniałe święto odzyskania niepodległości. Tradycyjnie wcześniej o 15:30 w Mareckim Ośrodku Kultury odbyła się piękna prelekcja organizowana przez właśnie Ośrodek Kultury i panią Agnieszkę Lużyńską, przeplataną wspólnym śpiewaniem.
Mieliśmy, tak jak zawsze, prelekcje. W tym roku były to skandale II Rzeczpospolitej. Mieliśmy również bardzo wzruszającą uroczystość nadania honorowego tytułu Zasłużony dla miasta Marki mieszkańcowi naszego miasta, który zginął ponad 80 lat temu, majorowi Henrykowi Okińczycowi.
Major Henryk Okińczyc, pseudonim Bil, był komendantem Armii Krajowej II Rejonu Celków. Dowodził walkami zbrojnymi w trakcie Powstania Warszawskiego na terenie gminy Marki. Aresztowany przez NKWD, zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach na terenie Związku Radzieckiego w 1945 roku.
I jak zawsze spotykamy się tu, pod pomnikiem, aby oddać hołd i cześć tym wszystkim, którzy stracili życie, abyśmy dziś mogli żyć w wolnej i niepodległej Polsce.
Na skwerze Pamięci Narodowej mieszkańcy wspólnie odśpiewali Mazurka Dąbrowskiego, złożyli kwiaty, a następnie ułożyli biało-czerwoną flagę ze zniczy. Na zakończenie na chętnych czekała rozgrzewająca wojskowa grochówka.
Chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość, pocztą sztandarowym, delegacjom z poszczególnych stowarzyszeń i ugrupowań, ale również wszystkim tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tego wydarzenia. Dzięki Wam, Waszej pracy mogliśmy się dzisiaj wspólnie spotkać, by świętować ten wspaniały dzień.